Siemano, witamy na kanale KOWgarage.
Dzisiaj zgodnie z zapowiedzią robimy wydech w Saxo.
Zapraszamy.
We're rising, we're falling, we'll make it through.
Siemano.
We're climbing, we're soaring, a thousand views.
Dobra, więc czas na unboxing. No i tutaj wydeszek taki zakupiony. Elegancki. Ciekawe, czy wchodzi pięść. Nie wchodzi, ale prawie, mało brakuje. Podejrzewam, że to jest jakaś dziewięćdziesiątka ósemka, piątka, coś w ten deseń. On jest ogólnie dość krótki. Z tych, co robiliśmy wcześniej, to ten jest chyba najkrótszy. Ciekawe, jak będzie działał. No i tam Antoś ściąga kanał już. Także wąsy. Będzie ututu może. No to tutaj pod spodem mamy tylko ten tłumik w zasadzie, bo dalej nic nie ma. Oryginalnie tu był jeszcze jeden. Widzicie, tu są spawy. Ktoś już go wycinał. Był taki mały, on nawet nie ma wieszaka żadnego, więc raczej był mały i lekki. No i tak, w sumie to trzeba teraz dokończyć robotę i po prostu tu odkręcamy, wstawiamy kawałek rury, no i kończymy naszym zakupionym wydeszkiem. No i tak, robota będzie szybka, przyjemna i łatwa. Na pewno. To teraz sprawdzimy, jak chodzi bez tłumika w ogóle. Tłumik już leży obok. No, możesz odpalać. Jak tłok. Dobra! No, <laughs> fajnie chodzi. Tą bejmę zostawiłem, trochę się telepała, ale ogólnie ogólnie spoko.
Mamy przygotowaną już rurę, y, która została nam z innego projektu. Y, jest to bardzo dobra rura, stalowa. No i po prostu będziemy ją spawać y, tam. Złapiemy tłumiczek, potem na koniec pomyślimy jeszcze o jakimś y, wieszaku. No ale teraz tak z zapasem po prostu ucinamy około tam trzydziestu pięciu centymetrów. To powinno wystarczyć na przymiarkę plus ewentualne poprawki. Także bierzemy się tutaj za zmierzenie. Oczywiście mniej więcej, bo nikt z tego strzelać nie będzie.
Chyba że ogniem.
trzydzieści pięć, mamy mniej więcej tutaj. Ja.
Dobra, więc ten wydech ogólnie nacinaliśmy, nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać od tutaj. On jest nacięty i po prostu wciśnięty na siłę, bo mało się sklepał. No i tak, i ogólnie tam pod spodem to jest tak dotąd gdzieś może coś takiego. Także teraz spawamy po, po obwodzie i te dziurki, o których nacinaliśmy.
No. I spawamy, a później będziemy już y, na wzór robić pod furą z tej strony.
No i wydeszek mamy już pospawany. Spawy nie są za piękne, ale są szczelne i to jest najważniejsze. To nie musi dobrze wyglądać, ma dobrze trzymać, a trzyma dobrze, nic nie lata, jest szczelnie, bo patrzyłem pod światło, nic tu, żadnych prześwitów nie ma. Także teraz trochę trudniejsza część, czyli spawanie na samochodzie tej strony. No i potem coś pomyślimy o, o jakimś wieszaczku, nie wiem jeszcze, czy on będzie na tłumiku, czy na rurce go zrobimy. No to będziemy patrzeć pod samochodem już. Także zabieramy się dalej do pracy.
Dobra, więc wydech mamy już mniej więcej przyspawany, a raczej przyspawany już na stałe. No, siadło to tak. I jeszcze go trochę dociągniemy do góry wieszakiem, ale nie dużo, tak żeby po prostu, po prostu był trochę wyżej. No i co tutaj spawaliśmy na zewnątrz, tu w środku. Spawy brzydkie, ale może, może i dobre. Zobaczymy. No i tak, teraz robimy wieszaczek, już go spawaliśmy.
Właśnie tutaj już mam go prawie że zrobionego, więc to będzie wchodzić tutaj w zaczep, a tutaj dogniemy pod tłumik i też przyspawamy, tak żeby to się trzymało w kupie. No i wieszak mamy pospawany, przyspawaliśmy go do rurki, także całość już sobie wisi. Tutaj na tym wieszaczku trochę, trochę może pracować, także jest fajnie, nie jest całkiem na sztywno. No i teraz pokażemy Wam takie porównanie głośności przed i po w tym samym miejscu, także mam nadzieję, że różnica będzie słyszalna. Saxo jeździ, my już jesteśmy po przejażdżce, jest fajnie, jest głośno, trochę sobie strzela ten wydeszek. Ogólnie roboty nie było dużo, dużo, no bo był tylko jeden tłumik końcowy, więc szybko nam poszło. Cała operacja, myślę, że zamknęliśmy się w jakieś dwie godziny, coś takiego, więc w sumie, w sumie szybko. No i właścicielowi się podoba, także nam też się podoba, fajnie wyszło.
Dzięki za oglądanie tego filmu. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subiku. No i co, my się z wami żegnamy. Do zobaczenia.
Siema.
Siemano.